No to postanowione. Czas wrócić do domu. Takie myśli o tym, że już chyba czas wracać, pojawiły się w mojej głowie już jakiś czas temu i na początku próbowałem je zabić. Później zacząłem rozmawiać o tym ze znajomymi, z ludźmi, którzy podróżują. Potem podzieliłem się z wami tymi myślami na Instagramie, podzieliłem się z nimi na grupie na Facebooku naszej super tajnej i troszeczkę obawiałem się tego wszystkiego, bo najpierw byłem na siebie zły, że o co chodzi, jesteś na drugim końcu świata, dlaczego ty myślisz o tym, żeby wrócić do domu? Ale ta myśl we mnie non-stop narastała i narastała i kiedy zacząłem się nią dzielić, okazało się, że to nie to, że ze mną jest coś nie tak. Każdy mi praktycznie powiedział, stary, jasne, rozumiem cię, ja miałem dokładnie to samo. Byłem, w, nie wiem, w Japonii, byłem w jakimś miejscu, o którym marzy pół świata i po prostu w pewnym momencie uświadomiłem sobie, że mam dosyć. Nie chcę już. Okazało się, że to, o co się bałem najbardziej, czyli to, jak zareagują moi widzowie na to, że wiecie, taki hype, wow, Azja, marzenia i tak dalej, jazda, a, a ja po dwóch i pół miesiąca, czy tam dwóch, nie wiem już nawet ile ja tu jestem, stwierdzam, że mam dosyć. I co się okazało? Jeszcze większe wsparcie. Tak, jasne, stary, rozumiemy cię, rób to, na co masz ochotę, jeżeli czujesz, że potrzebujesz to teraz zrobić, to jasne, nie ma problemu, leć, przecież nikt się nie będzie na ciebie wściekał. I to, kurde, kompletnie rozwaliło mój umysł. Ja się spodziewałem, że będzie, nie no stary, dasz radę, słuchaj, jesteś w Azji, tyle osób by o tym marzyło, nie becz, zachowuj się jak facet, nie jak baba, o, o, o. Znaczy nie to, żebym tak o was uważał, ale po prostu spodziewałem się, że się pojawią gdzieś tam takie komentarze i takie opinie i się nie pojawiły. Wczoraj po raz kolejny rozważałem to wszystko, rozważałem wszystkie za i przeciw o tym, czy to będzie poddanie się, czy po prostu wzięcie kroku w tył, żeby się zregenerować na zdrowie. Uświadomiłem sobie, że to jest to, co się działo w mojej głowie, to było dokładnie to samo uczucie, kiedy niespełna rok temu po prostu wieczorem sobie usiadłem do komputera i zacząłem oglądać bilety do Turcji. Wtedy, kiedy postanowiłem, że rzucam pracę, że chcę się wziąć na poważnie za podróżowanie, chcę się wziąć na poważnie za kanał na YouTubie, chcę pierwszy raz w życiu pojeździć autostopem. A później to wszystko doprowadziło do tego, że finalnie wyjechałem do Australii. I to, jak się wczoraj czułem, to było dokładnie to samo uczucie, jak się czułem wtedy, czyli po prostu czułem, że robię to, co zrobić powinienem. I jak sobie uświadomiłem, że ja czuję samym sobą, że to jest ten moment, że ja chcę wrócić do domu, że ja chcę się zobaczyć ze swoimi przyjaciółmi, że chcę spędzić czas z rodziną, że chcę sobie wyjść z nimi na piwo, że chcę sobie pochodzić po pustej Warszawie w środku nocy, że to jest po prostu to, czego ja w tym momencie w życiu potrzebuję. I efekt jest taki, że teraz mam bilety na koniec maja. Zobaczcie w ogóle, gdzie ja jestem.
Tak więc to jest naprawdę przepiękne miejsce. Te góry, te jeziora, te wioski, te pola ryżowe. A ja się już tym po prostu nie jaram. To, co ja widziałem przez ostatnie kilka dni jeżdżąc motocyklem po północnym Wietnamie przy granicy z Chinami, to są najpiękniejsze widoki, jakie ja wiedzia-, jakie ja widziałem w swoim życiu. I już mi się opatrzyły trochę, opatrzy-, opatrzyły mi się troszeczkę te widoki, więc wstałem dzisiaj rano, wyjrzałem sobie na taras, mówię, o, ładny widok. Wiecie, nie było takiego, wow, Jezu, co się dzieje, gdzie ja jestem. I to mi się wydaje, że takie rzeczy właśnie się dzieją z ludźmi, którzy długo podróżują przez jakiś czas. I ja czuję, że teraz brakuje mi tego, żebym wrócił sobie do, do Warszawy, do Polski na, nie wiem, miesiąc, dwa, może trzy, żebym ja znowu poczuł tą chęć, że chcę się wyrwać, że już mam dosyć siedzenia tutaj, że trzeba ruszyć w świat. Bo ja wiem, że ta myśl się pojawi, dlatego że zawsze się pojawiała. I to jest niesamowite, bo ja po prostu czuję, że ja odkrywam siebie, że jeszcze głębiej odkrywam to, jak działa moja psychika. I, i, i to jest, to jest naprawdę ciekawe, bo mi się wydawało, że siebie znam i że będzie w mojej głowie to postrzegane jako o, poddałeś się, kurde, dobra, leć dalej, stary, y, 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 y. Ale dzisiaj mam takie uczucie, że jestem w stu procentach zgodny ze sobą. Ja wiem po prostu, że za miesiąc będę widział swoich przyjaciół, będę widział swoją rodzinę, posiedzę sobie we własnym pokoju, posłucham muzyki, pogram na gitarze, pogram sobie w gry komputerowe i po prostu zamknę się w tej takiej swojej bańce strefy komfortu i będę w niej siedział, dopóki nie naładuję baterii. I to nie jest chyba kwestia tego, że ktoś jest introwertykiem, ekstrawertykiem i tak dalej. No ja, ja generalnie uważam się chyba za człowieka, który jest raczej ekstrowertykiem, ale jeżeli tak się dajesz siebie światu przez jakiś czas, to po prostu w pewnym momencie baterie ci siadają. Ja naprawdę ostatni rok miałem bardzo ciężki, przecież doskonale widzieliście, co się dzieje w Australii. Australia mnie zniszczyła po prostu psychicznie. Aczkolwiek sama myśl o tym, że wrócę do domu jest, jest, jest fajna. Sama myśl o tym, że w końcu zrobimy spotkanie wspólne, no bo przecież obiecałem, że jak tylko wrócę do Polski, to się spotkamy, a wiem, że bardzo chętnie wyskoczylibyście ze mną na piwko. Ja z wami też bardzo chętnie wyskoczyłbym na piwko, poznałbym was, bo gdyby nie wy, nie byłoby tego kanału. Więc chętnie bym zobaczył te wasze mordki. To nie było obraźliwe, prawda? Mordki. Mordki wasze bym zobaczył po prostu. Metrem bym sobie pojeździł, tramwajem. A teraz jestem w wietnamskiej wsi i wiecie, co wam powiem szczerze? Tu się nic kompletnie nie dzieje. Każda wietnamska wieś, jeszcze żeby to była cisza i spokój. Wietnamska wieś to nie jest cisza i spokój. Wietnamska wieś to jest, to jest spawanie, to są szlifierki kątowe, to są ludzie, którzy sobie zbierają ryż na polach ryżowych i to wygląda naprawdę przepięknie, to trzeba przyznać. To są dzieci, które krzyczą ci hello. To, to jest non-stop jakaś budowa, to jest jeden wielki plac, plac budowy, to co się za mną dzieje. Dzisiaj wstałem naprawdę rano i po prostu, kurde, Szczerze, wstałem nawet wcześniej, bo przed godziną dziesiątą i do godziny trzynastej z hakiem siedziałem u siebie w pokoju, patrzyłem się w sufit, patrzyłem się w laptopa i, i po prostu nic mi się nie chciało. Więc trochę wyrzuty sumienia, że jestem w takim pięknym miejscu, że zamiast sobie pochodzić po tych górach, popływać po tym jeziorze, to ja siedzę cały dzień, tym bardziej, że wczoraj jechałem tutaj specjalnie siedem godzin motocyklem. Mogę sobie na woły popatrzeć. Siema woły. O, albo jakbym taką łódką sobie mógł ogarnąć, ale to nikt nie gada po angielsku, więc... Nawet mi się nie chce, wiecie co, nawet mi się nie chce rozmawiać z ludźmi, żeby ogarnąć sobie taką łódkę. Ale możemy sobie popatrzeć na zwierzątka. Siema zwierzątka, jesteście przywiązane, bo nie wiem, czy ja tak mogę do was podchodzić bezpiecznie, bo jak się na mnie rzucicie, to będzie przypał. A czekaj, bo ty wyglądasz, jakbyś chciał się na mnie rzucić. Siema. Nie znam w ogóle mowy ciała takich zwierząt, ale... Co to wydaje takie dźwięki? To jest... Brzmi jak kot. Czy nie? Eee, to brzmi jak jakiś przerażony mały kotek chyba, a ja nie chcę chyba widzieć rzeczy, których nie chcę widzieć. Chociaż nie, może on się rusza, może on się po prostu bawi. Jezu, nienawidzę takich akcji. Boję się tam wejść, bo tutaj jakieś węże są i wszystko inne. Ty wół się nie ruszaj. Idziemy ogarnąć kotka. On się rusza? Przez chwilę myślałem, że on może w tej siatce. Nie no. Nie, na pewno nie jest w tej siatce. Nie wiem skąd ten dźwięk. A ty co się patrzysz? Nie, na kotki to się robi kici kici chyba, co? O ja pierdolę, one są w siatce. O nie wierzę, kurwa, ktoś... To są małe kocięta w siatce. Ja pier... O Jezus. Boję się, bo tam będą albo martwe koty jakieś. Nie mogę ich przewieźć do weterynarza, bo tutaj nie ma weterynarza i one po prostu zginą i tak ci ludzie je zjedzą, zabiją. Kurde, ja nie mogę, ja nie mogę takich rzeczy. No ja nie lubię kotów, ale nie mogę patrzeć na małe kotki, które ktoś wsadził do foliowej siatki. Oh. Boję się to otworzyć, bo ja nie wiem, co ja tam znajdę w tej siatce oprócz tych małych kotków. I nie wiadomo, czy będą żywe. No coś się rusza, ale... Ja pierdzielę. Mm. Błagam, żyjcie, błagam, żyjcie. Tak, żyją trzy. Trzy koty. W siatce z gruzem, czaicie to? Trzy koty w siatce z gruzem. Mm. To nagrałem sobie vloga o tym, że wracam do Polski. I widzicie, to są takie rzeczy, które troszeczkę niszczą człowieka psychicznie, jak jesteś gdzieś na drugim końcu świata. Przecież one są nowonarodzone. Przepraszam was, ale idziemy gdzieś dalej stąd. Bez kitu pęknie mi zaraz serce. A ja nie wiem, czy one nie będą miały wścieklizny, czy nic. Jezu! Patrzcie.
Ja nie wiem, czy koty piją wodę, czy mleko, chyba mleko. Dobra, googluję coś i, i, i lecę po prostu natychmiast do jakiegoś sklepu coś ogarnąć. Na pewno nie mrow- krowiego mleka, na pewno nie wody, z tego co mówią internety. Przecież te koty, one musiały być przed chwilą narodzone. Hey. Maybe you will help me. I have a problem and I don't know what to do. Oh God. This is... Yeah, this is killing my heart. I'm sorry to like, <laughs> you're the first person that I like met and I'm like, I need your help.
No. Yeah, no, it's okay.
I...
Mèo. Bọn viết ra ta mèo thì ông mà.
No i coś czuję, że będzie ładny problem. Ludzie po prostu patrzą na te koty, zaglądają do tego pudełka i odskakują, uśmiechają się i biegną gdzieś dalej, albo się śmieją po prostu i kiwają głowami, że nie. Pytamy się o weterynarza, pokazuję im weterynarza w Wikipedii, każdy mówi nie, nie. Tak, żeby było jasne, mi się wydaje, że my naprawdę jesteśmy tak od większego miasta dobre, chyba najbliższe miasto to jest Hanoi, jakieś sześć siedem godzin drogi stąd. Nie wiem, co robić. Najbliższy weterynarz jest jakieś trzy i pół cztery godziny stąd, zaraz będzie zamknięty. Mleka w proszku nigdzie nie mają i po prostu każdy nas olewa i mówi na zasadzie, wiecie, radźcie sobie sami. Przykryliśmy je, żeby było im ciepło, ale jeden kot już się ledwo co rusza. Hmm.
Must be the the mom of the the cat for save that because you know it's very young born.
Ja rozumiem, że to jest zderzenie kultur i nie powinienem się wściekać, powinienem być wyrozumiały i w ogóle, bo oni mają inne podejście, ale, ale kim kurwa trzeba być, żeby zostawić noworodki w siatce? Nie wiemy, co robić. Dzwoniłem do Tieta, Tiet próbował tłumaczyć, ludzie mówią, że nic się tym, z tym nie zrobi, że trzeba je zostawić, żeby zdechły i tak dalej, ale ja po prostu nie mogę. No ja, ja... Najbliższa miejscowość, w której jest apteka, jest jakieś pięćdziesiąt minut stąd w jedną stronę. Jak wyruszę teraz, to jeszcze zdążę wrócić. Jakoś mleko i pipetę trzeba im kupić dla dzieci, bo wygooglowałem, że tak trzeba się opiekować małymi kotami. Hello, my friend, hello. You can speak in Vietnamese and it will translate to English.
Bạn à, đi một cây nữa, bạn đi thẳng một cây nữa, bên tay phải có hiệu thuốc thú y.
On your right with a veterinary pharmacy.
Oh, okay.
Ok.
Someone left them in a plastic bag.
Oh no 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 no. Uh, wait. Uh, Dopiero wczoraj odkryłem funkcję Google Translate, która pozwala wam na normalną konwersację i tłumaczy na żywo, co mówi jedna i druga osoba, tylko wciskacie, w jakim języku macie mówić, a w ogóle podobno jeszcze jest w stanie wykryć ten język i od razu tłumaczyć. Kupiłem mleko dla dzieci od zerowego do szóstego miesiąca, e, mam strzykawki i kurde, no nie wiem, no nic innego chyba nie wymyślę, no muszę tam wracać, ale powiem wam szczerze, że troszeczkę boję się to, co tam zastanę, bo... Ech, zresztą co ja wam będę mówił. I'm coming back, I just went to the city to get a milk, like twenty minutes ago.
Okay, come back. Okay.
Okay. Hi guys, do you know where to go with the cats?
Ça, regarde ce que j'avais vu. Un truc. Euh...
Oh, there you are. Oh, oh my god, hey.
Do, do, do you have it?
Yeah, I have the milk, yeah.
Yeah.
Wytłumaczę wam, co tutaj się właśnie dzieje. My nie mamy zielonego pojęcia, co my mamy zrobić. Próbujemy coś znaleźć w internecie, ale dostajemy sprzeczne informacje. Nie mamy zielonego pojęcia, czy ta kocica jest agresywna w stosunku do nich, czy się martwi. Plusem jest to, że zaczęły jeść troszeczkę z tej strzykawki i przed chwilą jeden się posikał, ale słuchajcie, my naprawdę nie wiemy, co mamy robić. No, internet, konsultacje, ludzie mówią nakarmcie, pomasujcie je i tak dalej i trzymajcie je w cieple, ale my wszyscy stąd jutro wyjeżdżamy, więc staramy się zrobić coś, żeby te dzieciaki spróbowały przeżyć do jutra. Nie mamy pojęcia, czy możemy ją dopuścić do tych maluchów, czy nie, no bo wiecie, no to niestety, tu macie ludzi z dużych miast, że też się tak wyrażę. Tu nikt nie jest wychowany na wsi, nikt nie wie, jak się opiekować zwierzętami i po prostu jesteśmy w takiej sytuacji życiowej w tym momencie. No dobra, wiemy przynajmniej, że kocica nie chce im zrobić krzywdy, bo tak nam się na początku wydawało. Wzięła jednego i wyskoczyła z nim przez ścianę, bo drzwi były zamknięte, ale trzymała go w taki nieagresywny sposób, więc wydaje nam się, że ona chce się nim zająć, żeby było dobrze, ale z drugiej strony, jeżeli ona nie jest w ciąży, to ona nie będzie mogła ich karmić, więc nie wiemy... Nie, wiecie, tu jest naprawdę bardzo patowa sytuacja, bo my naprawdę jesteśmy pośrodku niczego i ten kot teraz gdzieś uciekł z jednym z tych dzieciaków.
Kurde, to jest, to jest naprawdę ciężkie to, co się dzieje teraz. My nie wiemy, my naprawdę nie wiemy, co robić i nie za bardzo wiemy, kto nam może pomóc, no. To jest, to jest naprawdę jedna z smutniejszych rzeczy, jakich ja doświadczyłem w swoim życiu. Teraz zacząłem masować tego małego, bo w internecie pisali, że jak je się nakarmi, to trzeba je pomasować po brzuchu i tam w okolicach pęcherza, żeby one po prostu się odlały. On chyba zasnął, jest na pewno padnięty, nie wiadomo kiedy, nie wiadomo, czy on w ogóle jadł, odkąd jest urodzony. Tamta kobieta mówi, że niby chce się nimi zająć, ale pokazuje zupełnie co innego, bo właśnie swojego kota zamknęła gdzieś w małym pomieszczeniu, żeby nie dotykał tych. Pomimo tego, że tłumaczyliśmy jej przez Google Translate, że jej kot chce się nimi zaopiekować i tak dalej. To jest, to jest taka bezsilność, że ty nie masz zielonego pojęcia, co ty masz robić. Masz w ręku małe stworzonko, nie wiesz, jak mu masz pomóc. Karmisz je. Nie wiem, dla mnie to jest hardcore. Spójrzcie na tego malucha. Przecież to jest jakiś dramat. Ja, ja nie wyobrażam sobie, jakim trzeba być skurwysynem, żeby żywe koty wrzucić do foliowej torebki i zawiesić gdzieś na płocie, bo to jest po prostu, to jest, to jest po prostu największe skurwysyństwo, jakie można zrobić. Ja nawet nie wiem, czy on żyje. Hmm, chyba żyje.
You know if they're uh,
Mm.
you put it over there quiet so they can sleep then because everything's dark. So
Mm.
okay, very well. Good night.
Staram się tutaj nikogo nie oceniać i staram się zrozumieć każdą stronę. Staram się zrozumieć ludzi, którzy mieszkają na małej wietnamskiej wsi, nie zarabiają praktycznie pieniędzy i takie koty mogą być dla nich obciążeniem czasowym i obciążeniem finansowym. Nie jestem w stanie zrozumieć natomiast człowieka, który zamiast nawet je wypuścić gdzieś w krzaki, nie wiem, zrobić z nimi cokolwiek innego, postanowił po prostu wsadzić je do plastikowej torby, przykryć od góry, żeby nie mogły wyjść i powiesić gdzieś na płocie, gdzie, gdzie nie ma ludzi albo gdzie ludzie przechodzą obok nich obojętnie. Tym bardziej, że to jest bardzo mała wieś, więc podejrzewam, że albo ci ludzie wiedzą, albo byliby w stanie szybko się dowiedzieć, czyje są te koty, ale ja rozumiem, że to jest inna mentalność. Ja jestem w Azji, jestem w wietnamskiej wsi i tak dalej, i tak dalej. Nie mogę tego porównywać do standardów, które ja mam u siebie w domu, czy ja mam u siebie w mieście. Podejrzewam, że na polskiej wsi pewnie nie takie rzeczy się dzieją. Ale chciałbym, żebyście wiedzieli, że jeżeli ktoś wam mówi, że jest zmęczony podróżowaniem, to, to dla niektórych podróże to nie tylko wylegiwanie się um, na plaży gdzieś w słońcu i, i picie Drinków z palemką, bo takie wakacje jak gdyby każdy czasami ich potrzebuje, ale podróże to nie do końca to. Podróżując zmagasz się z wieloma problemami. Nie dość, że z własnymi, to też bardzo często napotykasz właśnie chociażby takie różnice kulturowe, jak to, że jedna z dziewczyn powiedziała, że ja, jadąc dzisiaj motocyklem widziała, jak psu na ulicy ktoś na żywca gardło poderżnął. Czasami możesz na przykład siedzieć sobie w Australii i mieć współlokatorkę, która próbuje popełnić samobójstwo drzwi obok w nocy. Zdarzają się różne rzeczy i, i wiele z nich jest po prostu obciążeniem psychicznym dla ciebie, bo, bo jesteśmy ludźmi, tak? Nie możemy być na pewne rzeczy obojętni, pomimo tego, że czasami się staramy, to jednak pewne rzeczy w nas bardzo mocno uderzają, a jeżeli i tak jesteśmy troszeczkę, w cudzysłowie mówiąc, nadwyrężeni psychicznie, no to, to niektóre rzeczy po prostu coraz mocniej wpływają na, na naszą psychikę. Zostawiliśmy e, tym kotom e, ciepłą butelkę wody w kartonie. Są nakarmione, przykryte kocem. Ta kocica, nie mam pojęcia, co zrobiła z nią właścicielka, gdzieś ją wyrzuciła. Nie pozostaje na nic innego, tylko je tutaj zostawić. Ja jak nie będę mógł zasnąć za dwie godziny, to przyjdę tu je jeszcze nakarmię, ale na tym etapie to po prostu nic więcej nie możemy zrobić tak naprawdę. Nie w tym miejscu, nie, nie tutaj. Rozmawiałem z jedną dziewczyną, powiedziała, że jeżeli przeżyją do jutra, do wieczora, to ona je pojutrze zabierze do swojego znajomego, który powiedział, że może się nimi zaopiekować, ale też musi się upewnić, bo wiecie, bariera językowa. Więc tak, jakby ktoś się zastanawiał i przyszło mu kiedyś do głowy, żeby powiedzieć komuś, jak to stary, ja nie mówię o sobie, tylko o kimkolwiek innym, jak to stary, co ty sobie podróżujesz, yy, zwiedzasz sobie i mówisz, że jesteś zmęczony psychicznie, yy, yy. Podróże to nie tylko fajne momenty, podróże to nie tylko uśmiechy, podróże to nie tylko zwiedzanie i oglądanie nowych miejsc, tylko również inne rzeczy, które po prostu mogą jakoś się tam dostać do twojej psychiki i troszeczkę spowodować, że mniej pozytywnie i mniej kolorowo będziesz patrzył na świat i wszystko zacznie ci się objawiać w takich szaroburych barwach. Mam nadzieję, że te kociaki jutro przeżyją. To było na tyle, jeżeli chodzi o vloga o tym, jak podróże potrafią niszczyć psychikę. Nie wiem, kiedy teraz włączę kamerę. Hmm. Ale na pewno widzimy się w następnym vlogu. Na razie.